Musisz dostać zgodę od mamy na zjedzenie tego sushi od nas zupełnie za darmo. To co, dzwonisz do niej?
Dzwonię, dzwonię.
Dobra, robimy. Myślisz, że odbierze?
Myślę, że tak, no.
A prosiłeś kiedyś ją o zgodę na sushi?
Nie.
<laughs> To robimy to, daj na głośnik.
Co?
Halo? Mam takie pytanie.
Co tam?
Mam pozwolenie na sushi?
A czemu pozwolenie na sushi masz?
No bo roz... nie wiem, po prostu pozwolenie na sushi. Tak czy nie?
No jak chcesz, to zje... No może zjeść, a jak masz pieniądze, to zjedz.
No dobra, dzięki.
A z kim ty jesteś?
No w centrum jestem.
Ale z kim?
Natalią.
Z Natalią.
Przypał.
Samuel.
<laughs> No słucham.
No z jaką Natalią?
No pani Natalia rozdaje sushi chyba, tak? I czy mam zgodę na sushi?
Nie wiem, co ty, Samuel, za przepraszam. Dobra.
Dobra, dobra, starczy. <laughs> Tego się nie spodziewałam. Proszę cię bardzo, masz zgodę, no i smacznego. Warto było?
Warto.
No to smacznego. <laughs> Pani Natalia, no to teraz się tłumacz powodzenia.